Jak nasze orły stworzyły cichą koalicję przeciwko kibicom.
Chłopaki, jak długo jeszcze skaczemy?
Dokąd się da, płacą przecież nieźle.
Ale jak długo można z siebie i kibiców robić wała?
Heheheha aha, mi to dobrze idzie, hehehaha, no wiecie, hehehe.
Mówię, że mam dobre skoki, ale był niekorzystny wiatr, ale jestem zadowolony.
Ja też zawsze mówię, że jest to moja praca, którą robię, jak potrafię. Kibice się nie pokapują, że robimy sobie jaja tylko dla pieniędzy?
Kibice nas kochają i kasa leci też z reklam, hehehaha.
Dziennikarze zwalą wszystko na pogodę, wiatr w plecy i Borka Sedlaka.
Przybijmy piątkę, jeszcze parę lat pociągniemy.